Cześć, witam wszystkich fanów pracy dobrymi narzędziami. Mam na imię Łukasz i w tym filmie zaprezentuję Wam sandały marki Lahti Pro o symbolu L trzysta sześć jedenaście. Wyjmijmy je z pudełka. Mamy sandały, bardzo fajny produkt, jeżeli myślimy o tym, jak to jest za oknem. Jeżeli jest ciepło, potrzebujemy, żeby buty były przewiewne, żeby były wygodne, żeby były elastyczne. Jest to świetne rozwiązanie. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz, jak te buty są bardzo elastyczne. Są bardzo lekkie, podeszwa ma bardzo gruby bieżnik, w związku z tym świetnie radzi sobie wszędzie tam, gdzie mamy nierówne podłoża. Pięta bardzo dobrze amortyzuje wszelkiego rodzaju nierówności w momencie, kiedy skaczemy, kiedy zeskakujemy z jakichś powierzchni. Dodatkowo, na co warto zwrócić uwagę, wewnątrz, wyjmijmy wypełnienie, mamy żelową wkładkę. Żelową wkładkę, która bardzo dobrze amortyzuje, tak, w momencie, kiedy chodzimy, nacisk pięty. Dodatkowo jeszcze jest tak wyprofilowana, że podpiera wewnętrzną część stopy, dzięki czemu te oto sandały są naprawdę niesamowicie wygodne. Co jeszcze warto, na co warto zwrócić uwagę? Nie mamy tu zapięcia na rzepy, jak w większości klasycznych sandałów to bywa. Mamy tutaj bardzo sprytne zapięcie za pomocą takiego oto, takiej oto elastycznej sznurówki. Dlaczego jest to wygodne? Ponieważ wystarczy tylko, że raz dopasujemy sobie te buty, odpowiednio zaciśniemy tak, tym oto plastikowym klipsem i w tym momencie już buty na pewno nam nie spadną z nogi, a możemy łatwo je i zdejmować i nie będą zbyt luźne. Dodatkowo mamy też regulację w tylnej części piętowej dzięki dwóm rzepom, które mamy z tej strony. Wewnętrzna część tych rzepów jest tak wykończona, aby nie, żaden ze szwów nawet nie drażnił waszych, e, waszych stóp. Są to naprawdę bardzo wygodne buty, które świetnie sprawdzą się w ciepłe dni. Marka Lahti Pro oferuje ogromną gamę różnych produktów. Subskrybujcie nasz kanał, żeby zobaczyć pierwsze nowości produktowe. Do zobaczenia w innych filmach marki Lahti Pro. Do zobaczenia. Cześć!